Proszę Państwa, nareszcie jakaś dobra wiadomość po tych dniach niepewności. Kryzys w Zjednoczonej Prawicy zakończył się wesołym oberkiem, a zapowiadało się tragicznie, zapowiadało się nawet tak, że na Zbigniewie Ziobrze zostanie dokonany ubój rytualny, bo ustawa o ochronie zwierząt zabrania tylko uboju rytualnego zwierząt, a jeśli chodzi o ludzi, to tu jest wyjątek. Można ludzi rytualnie zabijać, w ogóle na każdy <laughs> sposób można zabijać. No i tymczasem okazało się, że wszystko zakończyło się, jak powiadam, wesołym oberkiem. No i dzisiaj, czyli 30 września, pan premier Mateusz Morawiecki triumfalnie ogłosił skład nowego rządu. A czy nie zupełnie on jest nowy, bo tam wchodzą również ministrowie, którzy byli w rządzie, na przykład pan minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro pozostał na swoim stanowisku, podobnie jak pan minister spraw wewnętrznych Mariusz Kamiński pozostał na swoim stanowisku, podobnie jak pan minister obrony Mariusz Błaszczak pozostał na swoim stanowisku, ale tam są też zmiany, bo z rządu została usunięta pani Emilewicz, a na jej miejsce tam jakiś inny minister. No i pobożny poseł Gowin został ministrem, wrócił triumfalnie, po negocjacjach wrócił do rządu. No i taką nowością jest oczywiście nowy wicepremier w osobie naczelnika państwa, który będzie nadzorował trzy resorty, takie bardzo ważne resorty, powiedziałbym represyjne albo siłowe, jak to nazywają, Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, no i Ministerstwo Sprawiedliwości i Generalną Prokuraturę, bo to nadal jest połączone. Budzi w tym nowym rządzie największe takie wątpliwości czy sprzeciwy budzi minister edukacji, pan Czarnek, którego już tam, na którego się zmawiają, tam zgrzytają zębami, wszyscy, cały salon i postępaki zgrzytają zębami. Nawet jeszcze pan Czarnek nie zdążył objąć swojej funkcji, a już na gmachu Ministerstwa Edukacji pojawiły się nazwiska jakichś młodych ludzi, którzy tam popełnili samobójstwo. Powiadają, że z powodu cierpienia na zboczenie seksualne, co oczywiście jest możliwe, ale młodzi ludzie to się z wielu powodów tam ubijają rytualnie. W związku z tym nie ma tutaj pewności, czy te oskarżenia pod adresem Ministerstwa Edukacji, że tu sodomitów i gomorytów uciska strasznie, są prawdziwe. Ale pan Czarnek, no to dopiero się zacznie, bo to z panem Piontkowskim jeszcze takie numery robią, ale z panem Czarnkiem tu się powtórzy chyba sytuacja z panem Romanem Giertychem, kiedy jeszcze nie umizgiwał się do salonu, tylko przeciwnie, tam stawał mu okoniem, no i piastował stanowisko wicepremiera i ministra edukacji, a wtedy tam gówniarstwo bardzo częste demonstracje przeciwko niemu robiło i tam skandowało takie hasła: Giertych do wora, wór do jeziora. No to się dobrze rymuje, nie wiem jak tam z panem Czarnkiem będzie, jaki tutaj rym znajdą, ale na pewno jakiś rymotwórca się znajdzie utalentowany. No i proszę państwa, ministrem rolnictwa został pan Puda, bo pan minister Ardanowski wyleciał na zbitą głowę z tego Ministerstwa Rolnictwa, a niezależnie od tego już tam przeciwko panu ministrowi Pudzie odbyła się właśnie 30 września potężna demonstracja rolników, tam rozmaite organizacje, między innymi Agrounia, no i pani Renata Beger, która widać, że wraca do polityki na fali tego niezadowolenia spowodowanego ustawą o ochronie zwierząt. I pani Renata Beger zapowiedziała, że pogonimy kocura. Nie wiem, kogo miała na myśli, ale no tutaj naczelnik państwa znany jest z tego, że szczególnie umiłował koty, no to pewnie tu jakaś aluzja była do niego. Proszę Państwa, nie, na tym nie koniec, bo tak jak mówiłem, że ten konflikt bardzo poważnie wyglądający w Zjednoczonej Prawicy zakończył się wesołym oberkiem, ale to tylko oznacza, że został przytłumiony, bo on się nadal będzie tlił, a już taka zapowiedź tego, że nadal się będzie tlił, to się pojawiła dzisiaj, właśnie 30 września, bo pan minister Ziobro, kiedy już tam się utwierdził w przekonaniu, że będzie ministrem sprawiedliwości w nowym rządzie, przypomniał, że domagał się wypowiedzenia konwencji stambulskiej, co pana <laughs> premiera Morawieckiego wprawia w nerwową drżączkę, bo on już tam najwyraźniej się boi wypowiedzieć konwencji stambulskiej i schronił się za murami Trybunału Konstytucyjnego. Niech się Trybunał martwi, co z tym zrobić. Ale, proszę Państwa, Tutaj pewną rolę taką, <clears throat> jakby tu powiedzieć, mitygującą będzie pełnił naczelnik państwa, którego rola jest trochę podobna do roli wojsk Organizacji Zjednoczonych na wzgórzach Golan, które rozdzielają obydwie walczące strony. No to mniej więcej to będzie robił naczelnik państwa. Oczywiście tam inne rzeczy też będzie robił, będzie dokazywał, ale to głównie taka funkcja tutaj w tej sytuacji konfliktowej. No i zarysował się nowy front, dlatego że ustawa o ochronie zwierząt trafiła do Senatu, a tam Polskie Stronnictwo Ludowe postawiło ultimatum. Jak ta ustawa nie zostanie zmodyfikowana zgodnie z oczekiwaniami PSL-u, to Polskie Stronnictwo Ludowe występuje z tej senackiej większości. No to by tu pan marszałek Grodzki natychmiast w tej samej chwili przestałby być marszałkiem. Kto wie, czy nawet nie zacząłby dotrzymywać towarzystwa panu Sławomirowi Nowakowi, bo tam pan Sławomir Nowak to coraz liczniejsze towarzystwo, zdaje się, ma. Tam prezes Orlenu, takie różne, tam się okazało, że hopy mu płacili za to, że tam zostawali tymi prezesami. Ciekawe, czy pan Donald Tusk, czy nici nie prowadzą przypadkiem do pana premiera Tuska, bo trudno sobie wyobrazić, żeby takie rzeczy nie były premieru Tusku znane. No chyba że pan Sławomir Nowak tak umiejętnie się konspirował, czego wykluczyć nie można, bo tam poupychał te walory w jakichś skrytkach, ale go sypnął jego wspólnik widocznie. Przystawiono mu do tego telefon polowy tam do krocza, no i to jak ludzie w takich sytuacjach to śpiewają z wysokiego C. Proszę Państwa, a tu jeszcze nie koniec tych, no gdyby się tak okazało, no być może, że rozmowy naczelnika państwa z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem nie były takie bezowocne, no ale to się przekonamy, co tam Senat zrobi. Jestem pewien, że pan marszałek Grodzki uczyni wszystko, żeby ta większość senacka się utrzymała, bo wtedy jego los to jest taki pod znakiem, dużym znakiem zapytania, zwłaszcza że Zbigniew Ziobro pozostał na stanowisku prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Proszę Państwa, jak już mówimy o sprawiedliwości ludowej, no to nie można pominąć faktu, że Komisja Europejska dzisiaj ogłosiła raport o przestrzeganiu praworządności we wszystkich państwach członkowskich. No i podobno ten raport dla Polski wypadł miażdżąco, miażdżąco. Pan Marek Belka Były premier rządu osobliwego, taki pan Marek Belka był premierem rządu sierocego. Nikt się, żadna partia do tego rządu się nie przyznawała, a on rządził sobie jak gdyby nigdy nic. Nie to, że nie miał większości, nie miał w ogóle reprezentacji parlamentarnej, a rządził sobie jak gdyby nigdy nic, co pokazuje, że jak trzeba, to stare kiejkuty potrafią się zmobilizować, ale nie w tym rzecz, bo pan Marek Belka nie chodzi o to, żeby tu rozdrapywać stare rany, które już zarosły błoną, jak wiadomo, tylko zacytować pana Marka Belkę, który powiedział, że rząd te wszystkie polecenia w zakresie sprawiedliwości wykona w podskokach, dlatego że przyzwyczaił się do brania pieniędzy z Unii, a tam przecież debata budżetowa jeszcze się nie zakończyła. No i w Parlamencie Europejskim też bardzo taką złą recenzję Polsce wystawiono, a warto przypomnieć, że Parlament Europejski jedną z dwóch ważnych kompetencji to ma właśnie w zakresie budżetu, bo jedną kompetencję to ma w zakresie Komisji Europejskiej, że może pełny skład komisji albo przyjąć, albo odrzucić. No i z budżetem też może go albo zatwierdzić, albo nie zatwierdzić. Nie może tam negocjować czy poszczególnych pozycji budżetowych, tylko w całości, albo tak, albo tak. Więc tutaj opinia Parlamentu Europejskiego też może mieć znaczenie, a jak wiadomo, była ona krytyczna. A na dodatek jeszcze sędziowie, sędzia Igor Tuleja, tam sędzia Żurek się wypłakują przed Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu, jaka to straszliwa krzywda ich spotkała. Pan sędzia Tuleja płacze, że został pozbawiony prawa do obrony. No to nie on jeden, to inni jego koledzy też pozbawiają ludzi prawa do obrony. No daleko nie szukając, ja też zostałem <laughs> pozbawiony prawa do obrony, ale no na razie jeszcze nie idę się wypłakiwać do Europejskiego tego Trybunału Praw Człowieka, dlatego że uważam, iż donoszenie na własne państwo to jest trochę takie świńskie. No ale to widocznie, to ja tak tylko myślę, a niezawiśli sędziowie już takich hamulców nie mają, to widać, że są zdolni do wszystkiego. Proszę Państwa, no i wreszcie jedna taka naprawdę dobra wiadomość. W Szwecji ogłoszono koniec epidemii. Okazało się, że tam żadne restrykcje nie były potrzebne. Kto miał umrzeć, to umarł. I tam tego, a reszta żyje i tam właśnie odwołali epidemię i wszystko wraca do stanu normalnego, a u nas odwrotnie. U nas tu tam zapowiadają wyrywanie chwastów, tam jakiś pełnomocnik od Sanitariatów odgraża się, że będzie tutaj wszystkich trzeba będzie tu zabronić wygadywania głupstw, to tylko takie zatwierdzone komunikaty będą mogły być rozpowszechniane. No widać, że totalniactwo tutaj kwitnie, rozwija się jak grzyb trujący i pokrzywa na pożywce tej epidemii zbrodniczego koronawirusa. No i jeszcze, proszę Państwa, co się stało? Ponieważ epidemia rozwija się zgodnie z planem, no to wszystko jasne, ale też zbrodniczy koronawirus, chociaż jest taktowny i wyrobiony politycznie, to jednak takie zdarzają mu się odchylenia. No i właśnie takie odchylenie mu się zdarzyło, bo pan Adam Bodnar ogłosił, że zakaził się zbrodniczym koronawirusem. Dodam od siebie, że stało się to zaledwie kilka dni, 2 czy 3 dni po tym, jak został przez kapitułę tu sodomicką uhonorowany razem z takim drugim jegomościem Koroną Równości. To jest taki tytuł honorowy od sodomitów. Pan Bodnar sam sodomitą chyba nie jest, no ale tutaj się podlizuje jak może tym wszystkim obywatelom tęczowym. No i proszę Państwa, kilka dni, czy 2 dni nawet po tej nagrodzie, po otrzymaniu tej nagrody, zapadł na zbrodniczego koronawirusa. Wspominałem kiedyś o już nieżyjącym księdzu Bronisławie Bozowskim, kaznodziei kościoła Panien Wizytek przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Ksiądz Bozowski powtarzał, że nie ma przypadków, są tylko znaki. No i tutaj to zakażenie pana Bodnara koronawirusem zbrodniczym może być takim znakiem. Jakim znakiem? Co ten znak oznacza? Ano to, że Stwórca Wszechświata, Stwórcy Wszechświata nie podoba się działalność pana Adama Bodnara na operetkowym stanowisku Rzecznika Praw Obywatelskich, ale też nie pragnie jego zguby, bo wprawdzie dotknął go zbrodniczym koronawirusem, ale pan Bodnar zapewnia, że czuje się bardzo dobrze. To znaczy, że tylko pierwsze poważne ostrzeżenie, żeby się opamiętał. No czy się opamięta, to tego nie wiem, bo to trudno wymagać takich rzeczy od Rzecznika Praw Obywatelskich, żeby się opamiętał. Pycha tam takim ludziom, takim dygnitarzom często uderza do głowy, więc oczekujemy tutaj z zapartym tchem rozwoju wypadków, czy przypadkiem Stwórca Wszechświata nie wpadnie w słuszną cholerę i tam nie jakichś takich poważniejszych ostrzeżeń nie udzieli panu Bodnarowi, żeby się opamiętał. No być może, że Wtedy, jak to w pieśni takiej nabożnej się śpiewało, bo teraz już się nie śpiewa, bo teraz i w pieśniach kościelnych też jest taka polityczna poprawność, ale jeszcze pamiętam za mojego dzieciństwa śpiewało się jedna zwrotka pieśni pobożnej takiej do Matki Boskiej. To była taka, że ratuj nas, ratuj, Matko ukochana, zagniewanego, gdy zobaczysz Pana, bo kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Więc pan Adam Bodnar ma jeszcze szansę, ale czy z tej szansy skorzysta, no to nie wiem, bo zaangażowanie salonowe może mu w tym przeszkadzać. Proszę Państwa, no i tutaj taka wiadomość, no nie powiem, że dobra, chociaż tu rzeczywiście rekord, można powiedzieć, został osiągnięty. Myślę, że rządowa telewizja będzie to podkreślała z dumą albo z taką rezerwą, bo chodzi o to, że rząd ogłosił projekt budżetu na przyszły rok, no i tam jest ponad 80 miliardów złotych deficytu. Widać wyraźnie, że nikt nie chciał przyjąć stanowiska ministra finansów i ministrem finansów w tym starym, nowym rządzie został pan Kościński. No, kto nawarzył piwa, to <laughs> niech go teraz wypije zgodnie z zasadą. Nikt nie chciał po nim tego piwa wypić, żeby się nie zarazić oczywiście zbrodniczym koronawirusem. No i proszę Państwa, zgodnie z przewidywaniami, jak już wróciliśmy do epidemii zbrodniczego koronawirusa, to zgodnie z przewidywaniami epidemia się rozwija zgodnie z planem, ale tutaj, mimo że lubelski Biomet ogłosił, że wynalazł skuteczny lek na zbrodniczego koronawirusa, to ta wiadomość wcale nie została przyjęta z entuzjazmem przez koncerny farmaceutyczne. Przeciwnie, pojawiły się jakieś takie szyderstwa, <laughs> co tam paczka Giewont i litr wódki, taki będzie polski Sputnik i tak dalej. No widać, że tu nie chodzi o szczepionkę, tylko o podział rynku. 7 miliardów, 7,5 miliarda szczepionek. No tam już dzisiaj się pojawiły fałszywe pogłoski, że trzeba będzie zamordować 250 tysięcy rekinów, żeby ten olej z wątroby pozyskać. No nie wiem, czy nie trzeba będzie jakiejś ustawy o ochronie rekinów w tej sytuacji zgłosić, bo ekologowie najwyraźniej milczą jak zaklęci, tak samo jak milczeli, kiedy była choroba szalonych krówów.
I to wtedy trzeba było krowom współczuć, a nie tam teraz, kiedy się mówi o dobrostanie, a wtedy Holokaust krowi był. I tu ci ekologowie nabrali wody w usta. No widać, że tutaj to jest takie towarzystwo filuterne trochę. No ale i teraz ważą się losy, bo w ustawie o ochronie zwierząt tam były bardzo daleko idące przywileje dla tych ekologów, żeby mogli na własną rękę konfiskować tam zwierzęta i tak dalej. Ja oczyma duszy już widziałem taki obrazek, że przychodzi taki jeden z drugim ekolog do gospodarstwa, bo wbrew woli może tam wejść właściciela, no i konfiskuje mu zwierzę, bierze na postronek, bo to wiadomo, że każde zwierzę tam jest nieszczęśliwe, to tak jak to za moich czasów studenckich w takiej piosence, takim kuplecie się śpiewało, że a weterynarzy z graja obcinają koniom grzywy, przez co koń jest nieszczęśliwy. No to koniowi wystarczy grzywę obciąć, żeby był nieszczęśliwy, więc zawsze jakiś powód do nieszczęśliwości się znajdzie. No i takiemu ekologowi ma towarzyszyć policjant, miał towarzyszyć policjant i oczyma duszy widzę, jak policjant odprowadza na stronę tego gospodarza i mówi: słuchajcie, no gospodarzu, czy nie żal wam tego zwierzęcia, które i tak przecież jest nieszczęśliwe? No żal mi go. No to ja wam tak po dobroci radzę, dajcie temu ekologowi parę złotych. No i jak on będzie kumaty i posłucha tej życzliwej rady, to ekolog się zreflektuje, dojdzie do wniosku, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. No i zwierzę odwiąże z powroza i, że tak powiem, pozostawi je ku jego przeznaczeniu. Pan prezydent nawet trochę się tutaj zreflektował i zapowiedział, że będzie tutaj się zastanawiał, czy podpisać ustawę o ochronie zwierząt, czy nie. No i widać wyraźnie, że zgodnie z tym, co mówiłem, pan prezydent wcale teraz nie będzie tak się słuchał naczelnika państwa, jak to kiedyś bywało, bo mu już aparat wyborczy Prawa i Sprawiedliwości nie jest potrzebny. I to może być dobra wiadomość, a zła jest taka. A zła jest taka, że proszę państwa, no widać, że kiedy Konfederacja w wyborach prezydenckich pokazała, że jest trwałym zjawiskiem chyba na polskiej scenie politycznej, no to instytucje państwowe zostały zaprzęgnięte do słusznej walki o wyeliminowanie tego niebezpieczeństwa i Państwowa Komisja Wyborcza, wykorzystując ewidentny pretekst, pozbawiła Konfederację prawie 7-milionowej subwencji. No to niedobrze, bo nie będzie za co Konfederacja miała prowadzić rozmaitych politycznych kampanii. Na razie posłowie Konfederacji przyłączyli się do protestu rolników, no ale to na samym przyłączeniu daleko nie zajadą. Jeszcze kilka słów na temat obozu zdrady i zaprzaństwa. No tam wielce czcigodny poseł Pupka, mój faworyt, utracił stanowisko szefa klubu parlamentarnego. Być może, że to nie jest jeszcze ostatnie słowo. Być może, że to oznacza, iż stare kiejkuty już położyły krzyżyk na Platformie Obywatelskiej. No bo co się dzieje? Bo tutaj w charakterze jasnego idola wyrasta nam pan Hołownia, który już się ruchem nie zadowala, tylko tworzy partię polityczną, ale nie dla siebie, tylko dla pana Michała Kobosko, który, że tak powiem, wystrugał go z banana z inicjatywy takiego waszyngtońskiego, bardzo wpływowego think tanku Rada Atlantycka. Widzimy, że nasz najważniejszy sojusznik cały czas o nas myśli. No i takim dowodem tego, że cały czas o nas myśli, jest list 50 ambasadorów tutaj sztorcujących Polskę za to, że tych sodomitów tam gnębi. A jeszcze pani Żorżeta takiego ustnego komentarza udzieliła, że Polska po niewłaściwej stronie się ustawiła, po niewłaściwej stronie historii. No to jest bardzo poważny zarzut. Problem w tym, że nieprawdziwy i normalnie, gdyby to było normalne państwo, to pani Żorżeta, podobnie jak pozostałych 49 ambasadorów, otrzymałaby eskortę do granicy. No ona z uwagi na to, że reprezentuje tutaj naszego najważniejszego sojusznika, to mogłaby dostać honorową eskortę motocyklistów, ale no nie ma o tym mowy. Pan minister Rau tam się usprawiedliwia, że nie jest wielbłądem, bo daleko wtedy nie zajedzie, w ten sposób nie zajedziemy. Widać, że Viktor Orban ma lepsze podejście, bo jemu tak tam nie podskakują. A my, nasi umiłowani przywódcy, to tylko mocni w gębie są i to wobec własnych obywateli, bo jak tylko pani Żorżeta tupnie nogą, to oni dudy w miech chowają.